Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku z Gothica.
Tylko zachowaj
Już z mikrofonem, bo już mi działa. No i dołączyliśmy do starego obozu i mamy tą lepszą zbrojkę. I tak. I pójdziemy sobie do Bractwa Śniącego teraz. Zaczekaj, może jakieś misje?
To nie było zbyt mądre.
Co się dzieje na bagnie? No dobra.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Co się dzieje na bagnie? No to może cięcie. Cięcie. Dobra. Już jesteśmy w obozie Bractwa. Sobie może z Lesterem pogadamy.
Cieszę się, że cię widzę. Mam dla ciebie wiadomość.
Mam nadzieję, że dobrą.
Nasze bractwo przygotowuje się do wielkiego wydarzenia.
Jakiego wydarzenia? Planujecie ucieczkę?
Guru próbują skontaktować się ze śniącym, ale potrzebują czegoś, co zjednoczy ich duchowe siły.
I co dalej?
Poszukują magicznego artefaktu, kamienia ogniskującego.
Czemu miałbym być tym zainteresowany?
Porozmawiaj koniecznie z jaśnie oświeconym Y'Berionem. To twoja wielka szansa, żeby spojrzał na ciebie łaskawym okiem.
Gdzie mogę go znaleźć?
Idź do świątyni. Bardzo rzadko ją opuszcza. Pewnie w tych zimnych ruinach czuje się bliżej śniącego niż gdzie indziej.
Dobra. To idziemy tam.
Niech śniący...
O, kolejny rozdział. To dobrze.
Mam już dość tej paplaniny.
Dobra. Idziemy
Myślisz, że
sobie na górę. Aby nas chcieli wpuścić.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Stój! Na świątynne wzgórze można wejść tylko za pozwoleniem któregoś z guru.
Przysyła mnie nowicjusz Lester. Chciałbym ofiarować moje usługi Y'Berionowi.
Znam Lestera, można mu zaufać. Możesz przejść.
Wierzyć we wszystko.
No, a skąd on wie, że ja sobie nie zmyśliłem, no. Jest tak głupio to trochę. To nieważne. Dobra.
Witaj, mistrzu Y'Berionie.
Ach, przypominam sobie twoją twarz.
To niemożliwe. Nigdy wcześniej się nie spotkaliśmy.
Ale myślałem... Ach, czego sobie życzysz?
Słyszałem, że czegoś szukasz.
Zgadza się. Potrzebujemy magicznego kamienia ogniskującego. Miał go dostarczyć jeden z nowicjuszy, niejaki Nyras, ale do tej pory nie wrócił. Mógłbyś dowiedzieć się, co się z nim dzieje.
Przyniosę ci ten kamień ogniskujący.
Weź tę mapę. Zaznaczono na niej położenie kamienia.
Dobra, dobra. To idziemy tam. Ja wiem oczywiście, gdzie to jest. Tutaj w sumie to niedaleko. Więc tak, musimy wyjść z tego obozu.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
To sekundka.
W sumie masz rację.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Tędy przejść. Wyjść z obozu, no wyjść z obozu. Jednym słowem. Dobra. Zapisać. I tak. Mamy wyjść tutaj. Tutaj już... Oj, zaczekajcie. Sekunda, bo muszę tu... O, no i teraz to mi się luksusem. No. To wychodzimy tędy. Na początku to trudno było go znaleźć, jak pierwszy raz grałem. Czy nie przeszedłem nigdy. Mam nadzieję, że tym razem się uda. Sobie tędy włazimy. On jest chyba słaby, więc sobie z nim poradzę.
Na 3 strzały go może rozwalimy. Oby. Oby nam się udało. Oj, już czerwojadów. Już je pozabijam, bo to mam jedno, dwa strzały, to co to jest? Nie. No w sumie tak. Coś tam mi zabrałem, ale mało. Nie. Tak. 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 Dobra. Już ich nie będziemy przeszukiwali, bo to jesteśmy zbyt bogaci. Jeszcze mamy zbrojkę do sprzedania. Hajsa, no i jesteśmy na miejscu. Nareszcie. Tyle czasu. Czekaliśmy. Wszyscy. Stoi.
Idź precz! Nie masz tu czego szukać!
Szukam kamienia ogniskującego.
Obawiam się, że trochę się spóźniłeś. Ja go znalazłem wcześniej. I zamierzam go sobie zatrzymać. Śniący przemówił do mnie ostatniej nocy i uczynił mnie swym arcykapłanem. Teraz jestem jedynym prawdziwym sługą śniącego. Żadnej straży, żadnych guru. Tylko ja! Giń!
Ojej, oj. Dobra. To było trudne. Teraz sobie musimy coś zjeść. Myślałem, że to łatwiej nam pójdzie. Dobra, zjemy sobie to mięso.
Nie mamy upieczonego, ale... Dobra, nieważne. Coś tam daje, dobra. Zapisujemy. Dobra. Dobra, to wracamy. Ja zrobię cięcie. Za chwilkę tam będzie. Dobra, jesteśmy.
To się chyba nigdy.
Już na miejscu.
To już się więcej nie powtórzy.
Robiłem cięcie, żeby was nie zanudzać.
To się już więcej nie powtórzy.
Dobra. To włazimy.
To się chyba nie...
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Czekaj, lepiej się w nic nie... Mam już dość tej paplaniny.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Dobra, i mamy Y'Beriona.
Nyras postradał zmysły. Twierdził, że śniący objawił się mu w wizji i wybrał go na swojego jedynego sługę. Potem rzucił się na mnie i próbował mnie zabić.
Potęga śniącego jest tak ogromna, że może przywieść nieprzygotowane dusze do szaleństwa. Tylko my, guru, po długich latach medytacji posiadamy wystarczającą siłę duchową, by móc sprostać wyzwaniu, jakim jest wysłuchanie głosu śniącego.
Znalazłem kamień.
Świetnie. Oddałeś nam ogromną przysługę. Teraz zanieś kamień Cor Kalomowi. On będzie wiedział, co z nim zrobić.
Chyba należy mi się jakaś nagroda.
Jako że nie należysz do bractwa, postanowiłem cię wynagrodzić. Przyjmij ten amulet jako wyraz mojej.
Dobra. To mamy to. I co to za amulet? Tak w ogóle? Po co to? Dobra, to... No, przyda się.
To tak. Do Cor Kaloma. Zapiszę. Idziemy do Cora Kaloma.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Może. Zawsze to samo.
To się chyba nigdy nie skończy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Jeśli myślisz, że chciałbym teraz być w jego skórze. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Nie chciałbym być teraz w jego...
Czekajcie, gdzie jest ten Cor Kalom? Pogubiłem się już.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Znaczy,
polegać, od co?
tu jest chatka Kainego. A, no to to. No. Cor Kalom.
Czego chcesz?
Czego chcesz?
Zachowaj to dla siebie.
Przysyła mnie Y'Berion. Mam kamień ogniskujący.
A, kamień ogniskujący. Nareszcie mogę zbadać magiczną naturę tego artefaktu.
Nie mój.
Gdybym tylko miał dość wydzieliny. Niech to piekło pochłonie.
Od razu wiedziałem, że będą.
Wydzieliny?
Tak, jak zapewne wiesz, przygotowuję magiczne wywary, które pozwolą nam nawiązać kontakt ze śniącym. Jednak do tego celu potrzebuję dużych ilości wydzieliny z wnętrzności pełzaczy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Wiesz, co to są pełzacze, prawda?
Pewnie masz rację. W tej
Tak.
To świetnie.
historii musi być jednak ziarno prawdy. Nigdy się nie nauczą.
Mów dalej.
Cóż, jakiś czas temu śniący objawił mi się osobiście i dał mi znak.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Nie chciałbym być w jego skórze.
Dał mi do zrozumienia, że istnieje inny sposób, nie wymagający wydzieliny z wnętrzności pełzaczy.
Masz rację. Czekaj, lepiej się w nic.
I wybrał mnie, bym przekazał komuś jego zalecenia. Nie wypełniasz tego zadania dla mnie. To polecenie samego śniącego.
To niemożliwe.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Milcz, głupcze! Dał mi do zrozumienia, że wybraliśmy właściwą drogę, ale dysponujemy niewystarczającymi środkami.
Mam już Musisz uważać na to, co mówisz.
Oznacza to, że właściwe środki znajdziemy u pełzaczy, ale sama wydzielina z wnętrzności to za mało.
Chyba nigdy.
Musi być coś jeszcze.
Dobra.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Nie przeprowadzaliście żadnych badań na pełzaczach?
Gadajmy lepiej o czymś innym.
Może jakaś część ich ciała zawiera większe ilości wydzieliny od innych?
Nie mądre.
Oczywiście, zbadaliśmy kilka martwych pełzaczy, ale wydzielina zdaje się być składowana wyłącznie w ich gruczołach jadowych. To musi być coś innego. Znajdź ich gniazdo, a poznasz odpowiedź.
Tak długo jak mnie to dotyczy. Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Zawsze to samo.
To ci dopiero będzie mroczna wyprawa.
Weź te zwoje. Znajdziesz na nich magiczne formuły zaklęcia światła. Przydadzą ci się w nieoświetlonych szybach. Świątynni strażnicy z kopalni będą ci służyć pomocą.
Lepiej do tego nie mieszać.
Oby śniący dodał ci sił. Niech jego blask rozświetla twą drogę, gdziekolwiek się udajesz.
Na to, co mówisz przy obcych. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Y'Berion powiedział, że wynagrodzisz mnie za dostarczenie kamienia.
Miał problem.
Czyżby? Tak powiedział? No tak, 50 bryłek rudy chyba wystarczy.
Gadajmy lepiej o czymś innym. To się chyba nigdy nie zmieni.
Gdzie znajdę te pełzacze?
W starej kopalni.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Jak należy walczyć z pełzaczami?
W kopalni spotkasz kilku naszych strażników, polujących na pełzacze dla ich wydzieliny.
Gadajmy lepiej. Ludzie zawsze gadają.
Porozmawiaj z Gornawidem, on ci pomoże.
Jak mam odnaleźć gniazdo pełzaczy?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To najtrudniejsza część zadania.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Nie wiem, gdzie powinieneś szukać, ani czego, ale śniący wskaże ci drogę w odpowiednim momencie.
O co? Jeśli myślisz, że...
To ci dopiero pocieszenie. Jakie eksperymenty przeprowadzasz?
Moje badania dotyczą spraw, o których nie masz najmniej.
Czymś innym.
Do zobaczenia.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Oby śniący.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Dobra. Dobra. I to zapisujemy. Co to 5 zwoi z jedną rzeczą?
Mam już dość tej paplaniny. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Ojejciu.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można policzyć.
Dobra, to już na tyle w tym odcinku.
Trudno wiesz tego wszystko.
No krótki, ale dużo się wydarzyło. Adios.